Gonitwa piąta przed nami, międzynarodowa gonitwa drugiej grupy dla czteroletnich i starszych koni. Długi dystans, 3200 metrów. Z jedynką Anioli, z numerem 2 Largo Forte, z trójką Kazal, czwórka to Zef, z numerem 5 pobiegnie Gracia, z szóstką Remus, z numerem 7 Zawieja, z ósemką Raviella, z dziewiątką Nechius i oznaczony numerem 10 koń to Zarra. Gonitwa ze startu wolnego, konie nie będą wchodzić do maszyny startowej. Bental i czekamy na sygnał. I jazda. Gonitwa wystartowała, dziesięciokonna stawka, ładny, równy ten start. Przypominam, że konie startowały z ręki. Raviella po starcie obejmuje prowadzenie, ale bardzo nieznaczne, tam środkiem do przodu przesuwa się Largo Forte. Czoło stawki mocno, mocno zgrupowane. Largo Forte, jest tam też Gracia, jest tam Raviella, Nechius, Kazal, bardzo mocno zgrupowane czoło stawki. Konie teraz za laskiem, za moment będą biec w naszą stronę. Cała grupa razem, żaden koń jak na razie nie przesuwa się jakoś zdecydowanie na front i nie stara się podyktować jakiegoś mocniejszego tempa w tej gonitwie. I nic dziwnego, bo tor dosyć ciężki do biegów, a mamy długi dystans tej gonitwy, ponad 3 km, dokładnie 3200 metrów mają do pokonania. Biegną teraz w naszą stronę. Do dopingu będziemy oczywiście Państwa zachęcać. Largo Forte jest na froncie, ale to naprawdę niewielkie prowadzenie. Tuż obok jest Zarra. Teraz konie tuż przed nami, przed trybuną główną. Kiedy dobiegną do celownika, będą mieć jeszcze całe okrążenie toru do pokonania. Largo Forte na froncie, to ten koń dyktuje tempo, następnie Zarra, Gracia, Kazal, Nechius, Remus, Raviella, Zef, Zawieja i zamyka stawkę w tej chwili Anioli. Jeszcze długi dystans przed nimi, jeszcze całe prawie okrążenie toru mają konie i jeźdźcy do pokonania. Zaczyna nam się stawka trochę rozciągać. Na prowadzeniu cały czas jest Largo Forte. Bardzo blisko trzyma się Zarra. Jest tam też w czubie stawki Gracia, jest tam Kazal, Nechius, Remus. No naprawdę bardzo ciasno z przodu tej gonitwy. Largo Forte cały czas na prowadzeniu. To ten koń, koń oznaczony numerem 2, jak na razie dyktuje tempo tej gonitwy. Konie już na przeciwległej prostej. Można się spodziewać, że to tempo będzie nam się nieco zwiększać. Czoło stawki mocno zgrupowane. Z tyłu nieco zostaje tylko koń oznaczony numerem 1, to Anioli. Na prowadzeniu jest Largo Forte, na miejscu drugim jest Zarra, następnie Kazal, Gracia, Remus, Nechius, Zef, Raviella i Zawieja. W odstępie za stawką zostaje oznaczony numerem 1 Anioli. Jeszcze sporo dystansu zostało, około 1200 metrów. Largo Forte jest cały czas na prowadzeniu, ale nie ustępuje ani o krok Zarra. Bardzo blisko trzyma się tam też Kazal, który teraz stara się przyspieszyć. Następnie Gracja, Nechius, Remus, Zef, Raviella, Zawieja w odstępie za stawką Anioli. I zbliżają się już do połowy zakrętu. Na prowadzeniu niezmiennie cały czas Largo Forte, no ale zbliża się finisz tej gonitwy. Już zbliżają się do prostej finiszowej. Zdaje się, że wyprowadzać będzie Largo Forte, chociaż kilka koni bardzo mocno naciska na prowadzącego konia numer 2, Largo Forte. Następnie tuż obok jest Zara. Trzyma się tam z przodu Kazal, przyspiesza Nechius, stara się dołączyć do czoła stawki Raviella, która bardzo dobrze galopuje. Largo Forte wciąż na prowadzeniu, ale to prowadzenie przed celownikiem naprawdę niewielkie. A zostało nam już tylko 300 metrów i szykuje się pasjonująca walka o zwycięstwo. Zarra już na froncie, naciska Nechius, przyspiesza Raviella. Zarra, Raviella, zdaje się, że to te dwa konie będą walczyć o zwycięstwo. Raviella tutaj mocno od wewnętrznej przyspiesza i wygrywa tę gonitwę. Raviella, następnie Zarra, Nechius trzeci, Largo Forte, Zef, Remus, Gracja, Aniola i zamykają stawkę Kazal i Zawieja. Raviella, koń oznaczony numerem 8 w siodle praktykant dżokejski Michał Hrouda. Ta para jako pierwsza minęła linię celownika. Czekamy na wynik gonitwy zatwierdzony przez komisję techniczną. Dekoracja zwycięzców oczywiście odbędzie się na padoku i na padoku będą się też prezentować konie, które wystartują w kolejnej, szóstej już gonitwie. A przed nami gonitwa dla trzyletnich koni wyłącznie trzeciej grupy, tym razem dystans o połowę krótszy, bo to będzie 1600.